Śmiech i łzy, zwaty o wzajemne wady. Wiem, że ty zawsze lepiej wiesz. Mówisz, że ze mną wcale nie jest łatwo, więc
D J Wujo in the mix.
Witajcie w nowym tygodniu. Idziemy zobaczyć na budowę do chłopaków, bo w zeszłym tygodniu wylewali ławę fundamentową. Idziemy zobaczyć, jak im idzie przygotówka pod zbrojenie i szalunki do ścian fundamentowych. Chodźcie ze mną. Chłopaki owiertują ścianę. Ja wam pokazywałem kiedyś na wcześniejszych filmikach. Mamy pręciki tutaj, wiercony opór do szalunku z jednej i z drugiej strony. O, tutaj dochodzi blat i można go później dociągnąć. Nie schodzi się nam ściana w środku, trzyma wymiar. Wiercimy w jedną stronę, z jednej i z drugiej strony, no gdzieś tak około czterdzieści centymetrów. Tutaj mamy zbrojenie z dziesiątki, z drutu dziesiątki i sto dwadzieścia centymetrów i druty poziome też są sto dwadzieścia centymetrów, też z dziesiątki. Pancerna ściana fundamentowa, podwójne zbrojenie. Tutaj mamy powypuszczane wąsy pod bednarkę, znaczy z bednarki pod y, uziom. Tutaj mamy ścianę fundamentową w wysokości dziewięćdziesiąt centymetrów. Podeślę wam zdjęcia, bo nie nagrał się nam materiał z lania fundamentów i ze zbrojenia, więc mamy tylko dokumentację fotograficzną, więc w tym momencie dorzucę, dorzucę ją do projektu, znaczy do, do filmu. Muszę tu jeszcze pochwalić inwestora, bo zrobił perfekcyjny przyłącz wody. Kurczę, mamy licznik, zawór, kurczę, dawno nie spotkaliśmy się z czymś tak porządnie zrobionym i przygotowanym. Licznik jest zabezpieczony, żeby woda po nim, deszcz po nim nie padał. No i tak samo mamy skrzynkę zrobioną rewelacyjną. Wszystkie zabezpieczenia są zabezpieczone pudełeczkiem, żeby tam nie padało. To się ceni u ludzi. To jest rewelacja. Rozpoczynamy kolejną inwestycję. Jesteśmy tu, gdzie wykonywaliśmy drogę. O, ekipa już jest. Koparkowy jest. Tyczymy linię do kopania i zaczynamy. Idziemy zobaczyć, jak mu idzie. Tu już mamy stal przywiezioną na całą inwestycję. Praktycznie no coś tam na pewno na końcu braknie, ale to lepiej dowieźć, niż żeby zostało. Zawsze sobie przywozimy stal wcześniej, żeby, żeby było co robić po prostu. W razie czego, jak był jakiś przestój, to, to możemy sobie belki kręcić, czy przygotowywać pręty na, na strop.
Zrobiliśmy wstępny wykop. Sprawdzamy nośność gruntu, czy się zgadza z projektem, z tym co nam geolog napisał. Wszystko wygląda w porządku, grunt jest jednolity. Glina po prostu. O, stabilne. Kopiemy sobie pomału, dopiero będziemy przygotować zbrojenie. Chłopaki wiedzą, co mają robić. Możemy jechać dalej. Jedziemy tu później kontrolować wykop. Jesteśmy w Wierzchowie. Tam zostawiliśmy chłopaków, kopią fundamenty. A my idziemy zobaczyć, co tutaj się dzieje. Mamy już tu podbetonkę wylaną. Tu mamy styrodur podniesiony wyżej. Będzie dwadzieścia pięć centymetrów płyta fundamentowa. No i kierownik zażyczył tak sobie tak, żebyśmy ten styrodur wyjechali wyżej. Tak to wygląda z tej perspektywy. Tutaj musimy kawałek płyty stropowej doszalować, szalunki pościągać na dół i będziemy zbroić strop i płytę fundamentową jednocześnie. dwadzieścia pięć centymetrów gruba. Już wszystkie przepusty hydraulik sobie zrobił pod kanalizację. Zrobili rury osłonowe. W środku mają pozostawione rurki. Tak to wygląda tutaj. Zejdziemy jeszcze na dół, zobaczymy jak wygląda, bo tam kawałek stropu żeśmy puścili. Potrzebowaliśmy płytę, zobaczymy jak to wygląda tam na dole. Tu mamy kawałek stropu puszczonego. Mamy płyty plastikowe, były na suficie i tak wygląda ten strop, który już nie będzie tynkowany, tylko jeszcze będzie delikatnie przeczyszczony i on zostaje. Jeszcze elektryk musi poszukać swoich puszek, ale wyszedł fajnie. Wyszło to wszystko bardzo fajnie. Jesteśmy na budowie, gdzie robimy dach. Tutaj mamy ściany działowe, chodźcie zobaczymy jak, jak wyszło. Mamy prawie koniec ścian działowych. Chłopaki sprzątają i, i czekamy tylko na końcówkę dachu i mamy inwestycję wykonaną. Zapraszam do oglądania. Idziemy po schodkach do góry. Tutaj mam bardzo duży strych. Bardzo dużo materiału weszło na ściany działowe. Myślę, że klient powinien być zadowolony. Okna poprawiane, nadproża pomontowane systemowe. Tutaj mamy komin systemowy, tak samo. Staraliśmy się jak najbardziej, żeby z tych pustaczków nam ściany wyszły w miarę proste. Troszkę było zabawy, ale myślę, że efekt końcowy jest fajny. Tutaj mamy w tych ścianach wszędzie słupy drewniane, bardzo dużo ich jest, no ale taki jest projekt. Wszędzie mamy wypełnione pianką, dylatacja od słupa drewnianego jest, tu można sobie pracować spokojnie.
Tutaj mamy tercenie w ścianach nośnych. Nadprożalane. Fajnie wychodzą, bo nie ma nigdzie raków. O, nigdzie nie ma raku żadnego. W tym nadproż zawibrowane porządnie. O, a tu majster kończy swoją robotę. Tak wygląda budowa zostawiona przez firmę Budrom. Mamy wyzamiatane, posprzątane, podmurowane wszystkie okna. Wszystkie działówki od góry są opiankowane, żeby zachować szparę dylatacyjną od góry, żeby nam ściany działowe mogły pracować, łącznie ze stropem.
No, żeby nie było, że kierownik nic nie zrobił na tej budowie, to... O, proszę.
No i żeby tak było następnym razem.
Dobra.
Poczekaj, bo jeszcze tu gdzieś parkiet wjechał.
Musi być idealnie, proszę. Nie ma miejsca na fuszerę.
Dobra, zostawiamy tu chłopaków. Niech sobie pomału kończą dach, a my jedziemy na następną robotę. A tutaj się spotkamy w przyszłym tygodniu przy zakończeniu. A jeszcze wam rzucę stawkę z połaci, która już jest praktycznie gotowa. Nie jest tylko założony gąsior. A tak to już tu mamy okna wprawione i dachówka jest skończona. Dobra, jesteśmy na kolejnej budowie. Tu już mamy połowę ścian fundamentowych wylanych, już nawet obeschły. Tu mieliśmy ściany szalowane systemowymi szalunkami. dziewięćdziesiąt centymetrów są wysokie, dwadzieścia pięć centymetrów szerokie. Nalaliśmy je na dwa razy, ponieważ nie mieliśmy wystarczającej ilości blatów, ale to w niczym nie przeszkadza. Teraz będziemy tu robić izolację pionową, a tu mamy dzisiaj dolany beton. Zmieniliśmy system zapierania blatów, wkręcamy takie wkręty F I dziesięć na każdym blacie. Wiercimy i wkręcamy zakrętarką. Bardzo dobry patent, nie trzeba wiercić kantówki i tak dalej. Przyszły tydzień izolację, zasypki, kanalizację. Oglądajcie, subskrybujcie, lajkujcie. Zobaczycie, jak domeczek będzie, będzie powstawał. Dziękujemy, że byliście w tym tygodniu z nami. Dziękujemy za wszystkie pozytywne komentarze. Dziękujemy za łapki w górę. Zapraszamy na przyszły tydzień. Też nie będzie nudno, też się coś będzie działo. Trzymajcie się.